Joe Tooth, panie Ząbek, trzeba będzie się z panem rozprawić i zobaczymy, czy jestem w stanie to zrobić bez żadnych większych problemów. Tak jak powiedziałem też w poprzednim odcinku, będziemy walczyć o to, aby mieć złote puchary, aby Joe potem nie powiedział, e, potrzebujesz tutaj cztery złote pucharki, więc szesnasty level. Oczywiście dostaliśmy teraz e, powóz od naszego poprzednika, a i teraz potrzebujemy pięćdziesiąt tysięcy, żeby zrobić to auto, czyli tym razem najprawdopodobniej no będę wydawał na upgrade tego auta, ponieważ nie wydaje mi się, żebym był w stanie na tym aucie, znaczy na tym aucie zrobić tyle hajsu, aby zrobić ten, to auto i potem jeszcze zrobić złote puchary i tak dalej, więc jakiekolwiek tutaj upgrade zrobimy, żeby po prostu były. A, zrobimy sobie jeszcze raz silnik i najwyżej potem z Joe Tufem będę się trudził po zakupie nowego auta, ee, aby z nim wygrać, bo będę miał na przykład za słabe auto. Zobaczymy. Okay, czyli co my tutaj mamy? W tym mamy miotacz ognia, który zgaduję, że będzie bardzo, ale to bardzo działał na bliski dystans, dokładnie, więc już mi się to po prostu w żaden sposób nie podoba. No bo jednak nie dość, że jestem ograniczony ee, pod względem tego, że mamy gorsze auto, to jestem jeszcze ograniczony pod względem takim, że ee, jak się nazywa? Gorszą broń mamy. Owszem, fajnie bije i tak dalej, bo widzieliśmy teraz to, co zrobiło to auto, e, znaczy ile damage'u zadało, ale ten dystans mnie troszeczkę w sumie e, boli i też się boję, dlatego że to jest miotacz ognia, to na przykład beczki z T N T niekoniecznie będą ginęły na pierwszego hita, chociaż sprawdźmy, okej, giną od razu, nieważne. O to się chociaż nie musimy już martwić, chociaż tyle w tym ogniu dobrego. Gdzie są ogólnie beczki? Teraz ich szukam, okej, dobrze, że udało mi się hajs zdobyć, bo to będzie bardzo ważne, jeżeli dobrze mi się wydaje, powinienem dostać za ten hajs około tysiąc sześćset, co może nie jest e, w samym sobie jakąś ultra dużą, dużą liczbą, ale um, potem to jak wszystko się sumuje, no to przejdzie się bardzo nam tutaj na, na, na spoko bardzo liczbę. Teraz tutaj schrzaniłem właśnie perfekcyjnie, aby to jeszcze przegrać. Dawaj, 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 pal ją. Teraz tutaj backflip, może on będzie wystarczający? Nie będzie wystarczający, niestety. Drwal dojechał pierwszy. Ile zdobyliśmy hajsu? czternaście tysięcy, to jest całkiem spoko. Eee, powiedziałbym, że mógłbym walczyć tam jeszcze o to pierwsze miejsce. Jednakże na razie zostańmy przy upgrade'ach tego wszystkiego e, i dopiero potem będziemy wra- wracać po pierwsze miejsca. E, bo jak na razie mówię, no to, że mamy gorsze auto, też ma pewnie na to jakiś tam mniejszy lub większy e, wpływ. Jedyny plus tej broni teraz, który ogarnąłem, mogę atakować parę celi naraz.
Więc jednak nie wszystko jest takie złe, jakby się wydawało. Okej, tutaj możemy zrobić minę, żeby nas przestali atakować w plecy, chociaż to ten laser znowu tutaj podjeżdża. Cyk. Tam się ktoś wywrócił. Mamy armor, co nam pomoże troszeczkę dalej przejechać. Jak widać nie. Miałem nadzieję, że chociaż przyjedzie gościu na przykład z laserem, będzie chciał nas zaatakować, ale nie będzie mógł nas zniszczyć. Okej, mamy R C. Teraz tutaj troszeczkę podpaliliśmy. Zrobiliśmy flipa, więc mamy teraz speeda. Gościu jest załatwiony. A połowa trasy właśnie za nami. Gdzie są beczki? Gdzie są beczki? Okej, tarcza. Nie mogę wysłać teraz tego R C, ponieważ nie ma w sumie w co wysłać. A jednak wolę, mówię, no nie wysyłać tego um, tak losowo. Okej, podjeżdża do mnie gościu, mamy tarczę. Próbujesz nas zniszczyć, my ciebie niszczymy szybciej. To mi tak mi się wydaje, że ciebie zniszczymy szybciej. Pyk, mamy teraz nową amunicję i H P dosłownie na jedno uderzenie z czegokolwiek. Czyli cokolwiek nam się teraz pojawi na trasie, zabija nas wręcz instant. Co jest troszeczkę przerażające, ale wierzę, że będę w stanie zareagować na czas przed na przykład beczką czy coś w tym stylu. A, w końcu bym musiał coś zniszczyć. Tutaj miotacz ognia. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie! To był sam finish, jakby w tym momencie mnie gościu złapał. Nie ma opcji. No, po prostu nie, nie, nie daję takiej możliwości sobie, żeby tam przegrać. Okej, zrobiliśmy na maksa auto, więc teraz jedyne co nam zostało, zbierać pieniądze na kolejne auto, które możliwe, że będzie wymagające, wymagające, wymagane do pokonania John, e, John Tufa, ale jak na razie jest całkiem dobrze. Ale widziałem już mniej więcej, jaką broń ma kolejne auto. Jest ten laser taki, może inaczej. Czy to też jest laser? Czy to nie będzie już nazwane plazmą bardziej? Może, albo może piorunami, nie laserami. Bo to nie jest taki laser jak ma na przykład Barb, tylko to jest taki jakby piorunek. Bo i nie lata w linii prostej, tylko jak się troszkę jakby faluje. Widzieliście teraz, są pioruny. Chyba. Mam tylko nadzieję, że dobrze mówię. Okej, teraz front flip. Tylko jeden. Okej, tutaj trzeba zrobić jeszcze drugi, żeby się podnieść na koła. Tutaj zrobimy kolejny front flip. Mamy amunicji dużo. Więc palimy i uciekamy, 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 uciekamy. Puściłem R C bezsensownie. Teraz tylko, żeby nie znaleźć e, nagle losowej beczki gdzieś przed nami. Pyk! Idealnie wskoczyło w drugie miejsce. Teraz tylko to pierwsze dogonić. Mamy tarczę. Będzie piorun za nami, który będzie nas tyrał i ja, jeszcze R C jedzie. Ała. No, oczywiście wszyscy we mnie. Wszyscy we mnie, bo czemu by nie. Okej, tego niszczymy.
Albo, albo chociaż dajmy daj, tamtemu zniszczyć pierwsze miejsce, dokładnie, on zniszczył pierwsze miejsce, teraz ja niszczę jego. I to jest ostatnia mniej więcej prosta. Nie, jeszcze nie, nie jest jeszcze to ostatnia prosta. Tutaj backflip, pyk. Ktoś wybuchł, flip. Dawaj. Nie możemy teraz stracić tej, tej pozycji. Let's go! Let's go! Udało nam się. trzydzieści tysięcy zarobiliśmy. Więc jeżeli teraz uda mi się zrobić to pierwsze miejsce raz jeszcze, to nie dość, że powinniśmy zdobyć dużo hajsu, to możliwe, że będzie wystarczająco, żeby zaatakować tego e, Joe... Joe czy John? Już nawet zapomniałem. Tufa. Dawaj, pyk. Pal, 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 pal. Za, za, zapalenie też jest więcej hajsu, więc się opłacam to robić. Dawaj, wyjedź przede mnie. Tak jest, tak jest. Cyk. Hasta la vista, baby Jesus. Ała, dostałem teraz mocno le... Pioruny lecą za mną, więc mówię, dokładnie. Tylko mnie coś dotknie, jest już po mnie. Hasta la vista nam idealnie wjechało przed naszego R C. Chciałem puścić w dalsze, e, to, w to pierwsze miejsce, ale już trudno. Mamy teraz więcej amunicji, więcej hajsu. No, dojedź do mnie w końcu, ej. Znaczy, dojedź do niego w końcu, okej. R C. Pyk. R C jakiś walnął jeszcze we mnie. Kogoś tam spaliliśmy. Barb jest przed nami, a my mamy piąte miejsce nagle. To jest tragedia, jeszcze raz dostałem armor, który niekoniecznie nam pomoże odzyskać to miejsce, prawda? Pyk. Tutaj front flip. To nie jest powtórka, mniej więcej powtórka wyścigu, w sensie wyglądowo. Widzę mniej więcej takie nawiązania do e, poprzednich leveli. Pierwsze miejsce wybuchło. Cyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Go, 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 go. Teraz tu mina. Żeby drugie miejsce dostało. Ała! Dojedź na miejsce. Dojedź, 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 dojedź. Nie. Ale klacz! Ale klacz! W ostatniej chwili zniszczyliśmy. I czy będzie trzeba mieć? Dokładnie, trzeba mieć cztery puchary. A teraz możemy kupić sobie nowe auto. Jednakże, pomimo tego, że je kupię i ulepszę w dwóch miejscach, jeszcze użyjemy tego pojazdu. Wydaje mi się, że mam na tym aucie większą szansę na zdobycie pierwszego miejsca. Najpal. Czyli na razie ze wszystkich broni poprzednia rakieta, nie wiem, czy to było poprzednie auto, czy jeszcze poprzednie, było najgorsze. Te rakietki samonaprowadzające, które e, nie mogły tego pi, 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 tylko od razu wybuchały. To chyba najgorsze broń aktualnie. Okej, na razie spokojnie, nikt tam nie dojeżdża, ponieważ nie ma nawet z nami szans. My tu jeszcze flipujemy, żeby osiągnąć większy speed. Tu jest backflip podwójny. Let's go. Na amunicję jeszcze spadliśmy, która niekoniecznie jest tam potrzebna w tym momencie, ale Zawsze może się przydać. Tu jest kolejny backflip z kolejnym flipem, kolejny backflip, nawet podwójny, z podwójnym flipem i podwójnym turbo. Tu jest mina, ponieważ tam gdzieś powinien wylądować najprawdopodobniej. I zaraz kogoś załatwimy, żeby dostać kolejne pieniądze. Dokładnie. Tutaj jeszcze miny nie wypuszczam, to jest, to jest akurat takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt miejsce. Dopiero tu wypuścimy minę. R C przetrzymujemy. Tarczę w końcu traciliśmy i się... O, nie zabiło nas. O dziwo, nawet H P praktycznie nam nie spadło. O ile w ogóle spadło. Okej, tutaj niech będzie to miejsce. Jeszcze nikt nie wpadł w minę. Ewentualnie nikt się nie zniszczył od tamtej miny. To jest też taka możliwość. Teraz tutaj będzie backflip. Podwójny. Z finiszem na głowie. I z front flipem do przodu. Dokładnie, teraz tak. Możemy wejść do John Tufa. Teraz tak, mógłbym sobie ulepszyć Max Fury. A czyżby to pomylił sobie drzwi? Um, patrzę na twoją twarz. Nie pomyliłem. Okej, czyli teraz możemy sobie dać kolejne tutaj hajsy na ten upgrade, jednakże dalej nim jechać nie będziemy. Zaryzykuję, że to auto będzie wystarczające, aby wygrać z John Tufem. What the fuck? Czyli jego nie musi, z nim nie musimy wygrać jako wyścig, jego musimy zniszczyć. Czyli to autko niekoniecznie będzie dobre. No bo jednak jakbym miał, e, nie wiem, na przykład teraz karabin, cokolwiek, łatwiej byłoby mi jego atakować. R C, dawaj, palimy go? Palimy, okej, palimy, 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 palimy. Nie trzeba go wyścignąć. Cały czas pal, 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 pal. Tak jest, dobry ode-, odległość teraz się utrzymujemy. Okej, te miny tutaj są dość denerwujące, teraz nie możemy go dogonić. Musimy zrobić troszeczkę, e, pewnie jakiegoś flipa zaraz. Miny raczej nie wykorzystam, więc mogę ją, ją użyć z nadzieją, że dostanę właśnie, e, ten, e, R C. Dawaj, niszczymy, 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 niszczymy. Jeżeli wyjadę przed niego, to ja dostanę ten miotacz ognia, więc... Cyk. Więcej amunicji. Dawaj. Dostajesz dużo tego damage'a. Wykorzystujemy idealnie tą e, miejscówkę, w której jesteśmy. Pali się dosłownie całym ogniem. Nie wiem, co ma jakieś znaczenie, ale pali się całym ogniem. Trochę musiałem się cofnąć, ponieważ wydaje mi się, że przestałem dosta-, zadać mu damage. John Tuf! To nie jest koniec, to tylko początek. Najlepsze jest to, że mamy auto, którego nie posiadaliśmy, ale przynajmniej wiem, jak fajnie mogłoby wyglądać to auto, gdybyśmy je posiadali. Klikam sobie teraz next i tak jak powiedziałem, nie mam już nawet nic. Nawet nie ma żadnego endless mode'a czy w tym stylu, w sensie mogę wejść tutaj do walk, mogę powiedzieć sobie ten, e, wyścig, ten wyścig. Jednakże nawet w tej grze nie ma achievementów. Zobaczcie, nie ma żadnego, jest przycisk wymutowania, more games, credits, zmiana języków, play, nie ma achievementów, czyli nie ma sensu robienia wszystkich złotych pucharów. Tak więc to było tyle, jeżeli chodzi o całą serię z Max Fury Death Racer. Jeżeli wam się podobało, koniecznie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. E, mam nadzieję, że kibicowaliście mi, aby zniszczyć tego John. John czy Joe?
John czy Joe? Nawet nie mogę tego sprawdzić, więc trudno, nie sprawdzimy tego. Eee, I cóż, widzimy się w kolejnej serii, w kolejnym czymkolwiek, co nam wejdzie na kanał. I siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.